Już niebawem najmłodsi mieszkańcy naszego powiatu będą mogli cieszyć się czasem zimowego wypoczynku. Zajęcia i liczne warsztaty w czasie ferii zimowych zorganizuje Młodzieżowy Dom Kultury w Puławach.
Zapraszamy serdecznie w okresie ferii zimowych do Młodzieżowego Domu Kultury, jak co roku na zajęcia w godzinach od 9 do 15. Te zajęcia są skierowane do dzieci i młodzieży uczącej się, więc od 6 do 26 lat zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą w ten czas odpocząć, ale jednocześnie ten czas spędzić aktywnie, twórczo, bo będą się działy u nas warsztaty plastyczne, fotograficzne, teatralne, będą zajęcia kulinarne, będą wycieczki. Nie wiem, czy jeszcze poza miasto, bo nie wszystkie kwestie organizacyjne jeszcze mamy dopięte. Natomiast na pewno w mieście będą wyjścia, na pewno będzie budowanie karmników, wyjście z nadleśnictwem do nadleśnictwa, do lasu, wycieczki. Także trochę spotkań z przyrodą na powietrzu. Miejmy nadzieję, że spadnie śnieg, więc na pewno w tym roku urządzimy konkurs na jakąś piękną rzeźbę śnieżną. Odwiedzimy nasze obserwatorium astronomiczne, odwiedzimy również nasze muzeum oświatowe. Odbędą się również warsztaty twórczości ludowej, ale myślę, że nie przez niejedną osobę wyczekiwane warsztaty bębniarskie, które będzie prowadził Tomasz Deutryk z żoną Barbarą. Będą na pewno wyjścia i warsztaty, no tak jak wspominam, kulinarne, ale będziemy robić pizzę, będziemy robić ciasteczka, pierniczki. Także zachęcam, nie będziecie się na pewno nudzić w MDK-u. Jak ktoś będzie chciał odpocząć zupełnie fizycznie, to będzie też taka możliwość, materace są przygotowane. Kochani, zachęcam naprawdę, nie będziecie się nudzić, będzie twórczo, aktywnie i fizycznie, i artystycznie. Zapraszam do Młodzieżowego Domu Kultury w okresie ferii zimowych.
W tym roku ferie w naszym województwie przypadają w trzecim terminie od 29 stycznia do 11 lutego.